Witam panowie. Słuchajcie, jestem tak dociekliwy, bo im więcej inwestuję w dany projekt, tym więcej myszkuję i szukam, czy jest firma legitna, czy czasami, żeby po prostu nie wtopić kasy, a poza tym, żebyście wy też nie wtopili. Także no myślę i coraz bardziej jestem przychylny. Firma GoMining, legitna, współpracująca z dużymi firmami. Także co, posprawdzałem i dzisiaj dorzuciłem następne terahasze. Już mam 50 terahaszy bez bonusowej, 50 terahaszy. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 koparek działających już cały czas i zarabiających na nie pasywnie. Co mnie przekonało? Posprawdzałem znowuż tutaj. GoMining zabezpiecza inwestycje o wartości 3 milionów dolarów do Pitscale Capital. Następnie konferencje. Teraz aktualnie będzie 27-29 2025 Bitcoin 2025. Szukamy osób, które będą miały wykłady, między innymi Jeremy Dreyer, GoMining. Sponsorzy jest GoMining, LinkedIn, Jeremy Dreyer, dyrektor zarządzający firmą GoMining. Także no tak widzimy szereg dobrych informacji, że firma jest legitna i cały czas tutaj działa. Na razie nie spotkałem jeszcze jakiejś złej opinii. Na razie same dobre informacje na temat firmy GoMining, czyli kopanie kryptowalut. Rejestrując się z mojego linku dostajesz 16 terahaszy przez około 3 tygodni. Zarabiacie legitne bitcoiny, także można spróbować. Jeżeli Ci się spodoba ten sposób zarabiania, można działać, inwestować. Ja inwestuję coraz więcej i będę cały czas dorzucał terahasze, aby mieć za jakiś czas naprawdę super dochód pasywny. Tak, żeby na razie mi wypłaca firma gdzieś tak co 5 dni, a chcę to zrobić, żeby mi było codziennie na mój portfel zewnętrzny przelewali bitcoiny. Poniżej jest link do firmy GoMining. Z tego linku się zarejestrujesz, otrzymasz bonusową kopareczkę 16 terahaszy wartości około 1600 zł. Jeżeli jeszcze nie jesteś pewny tej firmy, szukaj, myszkuj na temat firmy GoMining w sieci. Na pewno same dobre informacje otrzymasz, które gdzieś mnie cały czas utrzymują w wierze, że to jest ta firma. Daj lajka, daj suba. Pozdrawiam, do następnego.